Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek mapy skarbów. I prawdopodobnie ostatni odcinek tej serii. Chyba że dodadzą kolejne mapy skarbów. Nie wiadomo. Więc ostatnia lokalizacja, w której poszukamy skarbu, jest to Spalone Miasto. Mam już zaznaczone punkty, więc idziemy na miejsce. Jesteśmy już na miejscu, więc idziemy zobaczyć do pierwszego punktu. W pierwszym punkcie nic nie ma. Idziemy do kolejnego. O, widać złoty pyłek, więc to będzie tu. Więc jeszcze macie punkty bez żółtego pola. Więc to by było na tyle. Myślę, że Wam pomogłem odnaleźć skarb. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!